Witajcie w kolejnym zadaniu dotyczącym potęg i pierwiastków. Tym razem zajmiemy się prostymi zadankami. Zresztą pokażę Wam kilka sposobów na, na rozwiązanie tego. Zacznijmy od pierwszego. Pierwszy sposób taki, dajmy na to, że to będzie taki stricte na obliczenia. To jest po prostu w ten sposób, że liczymy potęgę tej liczby. dwa do szóstej to jest sześćdziesiąt cztery. Czyli mamy do wyciągnięcia pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, czyli osiem. Drugi sposób na to jest to, żeby zauważyć, że mamy tutaj pierwiastek kwadratowy, czyli tak naprawdę z dwójeczką. Wtedy ta dwójeczka skraca się z tą szóstką przez dwa. No i mamy dwa do trzeciej, czyli osiem. To jest taki, no nie wiem, nie, nie lubię tego sposobu. E, następny sposób to jest po prostu, polega na tym, żeby zamienić pierwiastek na potęgę, e, na potęgę w ułamku, czyli mamy dwa do szóstej do jednej drugiej. Wtedy możemy zastosować działanie na potęgach, bo gdy potęgujemy potęgę, to wymnażamy wykładniki. sześć razy jedna druga to trzy, czyli dwa do trzeciej równa się osiem. Zróbmy następne. No tu będzie lekki problem, ale możemy sobie rozpisać trzy do szóstej jako trzy do drugiej do trzeciej, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z trzy do trzeciej do drugiej to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem do drugiej. No i teraz w teorii moglibyśmy dalej liczyć tą potęgę albo wyciągnąć pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem, czyli trzy do drugiej, czyli dziewięć. Spróbujmy sobie podnieść dwadzieścia siedem do kwadratu. <clears throat> Kto wie, ile to jest? <clears throat> Ja nie pamiętam. Policzmy sobie to szybko. Razy dwadzieścia siedem, no oczywiście siedemset dwadzieścia dziewięć. E, więc liczymy pierwiastek trzeciego stopnia z siedemset dwadzieścia dziewięć. No i to jest dziewiątka. O kurczę, mogłem sobie przypomnieć. E, co dalej? Następnie moglibyśmy sobie po prostu skrócić te potęgi. Na przykład trójkę z szóstką przez trzy. Tu byłoby jeden, tu dwa, czyli trzy do drugiej, czyli dziewięć. Lub zapisać ułamek, e, przepraszam, pierwiastek jako potęgę wy-, o wykładniku ułamkowym, czyli trzy do szóstej do jednej trzeciej. I teraz działanie na potęgach, sześć razy jedna trzecia, dwa, trzy do drugiej, dziewięć. Dajcie znać w komentarzach, który, który ze sposobów Wam się najbardziej podoba. Przejdźmy do ostatniego. Zrobię to swoją ulubioną metodą, czyli zamienię od razu na pierwiastek na potęgę. Czyli pięć do jednej drugiej do czwartej. jedna druga razy cztery, dwa, pięć do drugiej, dwadzieścia pięć. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku, a tu nie zapomnijcie o lajku.